Elementy mechaniczne, które możemy sobie ustawić tutaj w maszynie, takie po rozłożeniu maszyny. To ramię jest ruchome, możemy je przestawiać sobie dowolnie, do przodu, do tyłu. Możemy je ustawić góra, dół, prawo, lewo, tak? Do, to wszystko zależy od, od wzrostu operatora. Bardzo łatwo tutaj dostosować pod swoje warunki ten, ten, ten element, tak? To jest z tych tutaj mechanicznych rzeczy, które mamy. Mocowanie ramion do tamborków. Mamy taki uchwyt, który musimy zamocować do ramienia maszyny, tak żeby nam prowadził te tamborki. Tutaj jest mocowanie w bardzo prosty sposób. Mamy jedno miejsce, w którym jesteśmy w stanie włożyć ten element do, do mocowania. Bardzo łatwe śruby do, do mocowania, czyli takie, których nie potrzebujemy używać narzędzi. Takie pokrętła. Z jednej strony mocowanie. Przenosimy się na drugą część tutaj i mocujemy tutaj ten element w ten sposób, tak? To musi być mocno przykręcone wszystko, nie może mieć żadnego luzu, bo potem wszystko to wychodzi nam na hafcie. No i rozstaw tych, tych łapek. Te, te, to ramię jest przesuwane, tak? To ramię się przesuwa i w zależności jaki duży tamborek będziemy stosować, to dostosowujemy tą szerokość tutaj yy, mocowania tego, tego ramienia, tak? Dokręcamy też to wszystko, żeby tu ładnie nam to się ustawiło. Hmm, oczywiście najlepiej włożyć tamborek, wtedy wiadomo, na jaki rozstaw to rozstawić.